Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Querko i w tym filmie pokażę wam kolejny autorski plugin. Tym razem jest to plugin na Piniatę. Plugin jest zupełnie za darmo do pobrania na Discordzie AfterMC.pl. Na końcu tego filmu dowiecie się standardowo, jak ten plugin możecie całkowicie za darmo otrzymać. Słuchajcie, teraz wam pokażę właśnie działanie tego pluginu, a później porozmawiamy sobie trochę na temat samego Discorda AfterMC, bo tam też właśnie czekają jakieś różne zmiany, ale o tym dowiecie się po prostu później, więc po prostu teraz pokażę wam właśnie działanie tego pluginu. Więc ogólnie pod komendą piniata mamy, jak widzicie, listę żyjących piniat. To jest komenda ogólnie dla zwykłego gracza, tak? Tutaj właśnie gracze będą wiedzieli, jakie piniaty żyją i na jakich kortach są. Dobra, więc tak, dla administratora są komendy takie jak add, create, załóżmy sobie, wpiszemy jakąś tam jedną komendę i widzicie, mamy tutaj listę wszystkich po prostu komend do zarządzania właśnie piniatami, czyli mamy create, to właśnie tworzy nam piniatę, ustawia drop, ustawia ilość dropów po zabiciu piniaty, dodaje godzinę i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, pokażę Wam właśnie teraz, jak taką piniatę stworzyć, czyli wpisałem sobie piniata, create na przykład test 2, bo już mam jedną, już mam stworzoną. I teraz tak, jak już właśnie żeśmy tą piniatę sobie stworzyli, to możemy do niej dodać jakieś itemy. Ja na przykład do niej dodam na przykład jakiegoś tam seta przykładowo, jakiegoś tam diamentowego, enchant, sharpness 5 na przykład i name, przykładowo tak, fajny miecz. Ok, tutaj sobie damy enchant, protection, protection 4, tu sobie damy na tego seta po prostu protection 4, tak żeby wam pokazać, jak to działa. Wpisujemy sobie piniata drop i tutaj, jak widzicie, mamy procenty. Pod lewym przyciskiem myszy możemy dodać procent, na przykład 0,5% lub pod prawym przyciskiem myszy możemy 0,5% po prostu usunąć. Czyli wrzucamy sobie nasz mieczyk, dajemy sobie na przykład 2%, ale chcemy na przykład 1,5%, czyli usuwamy sobie tutaj tą połówkę. Jak widzicie, mamy 1,5% i klikamy tutaj dodaj przedmiot. Jak widzicie, przedmiot Diamond Sword został dodany do dropu. I tak samo możemy sobie również zrobić z innymi przedmiotami. Ja tutaj dla przykładu dam na przykład 5%. Na napierśnik załóżmy, oj, muszę to robić właśnie tak, załóżmy sobie damy tutaj 10%. Na spodnie sobie na przykład damy, niech będzie tutaj właśnie 9%, ok. I jeszcze sobie damy tutaj na buty na przykład 20%. Dobra, i teraz jeżeli pomyliliśmy się, chcemy jakiś drop usunąć, to klikamy tutaj usuń drop i tutaj właśnie możemy po prostu klikając usunąć jakiś tam przedmiot z tego właśnie dropu.
Dodatkowo jeszcze piniata może wykonywać komendy po zabiciu. Przykładowo dajemy sobie papier, jak widzicie, czyli mamy tutaj, pokażę wam to teraz, jak to zrobić, czyli wpisujemy sobie paper i musimy go nazwać, obojętne czy w kowadle, czy po prostu poprzez komendę jakąś, CMD musi być i wpisujemy po prostu komendę, to jaka ma się wykonać, tylko bez slasha, czyli na przykład say, testowa komenda, gracz i tutaj dajemy sobie player w tych takich nawiasach, takich klamerkach, tak, takich no. Więc to sobie właśnie wpisujemy. Wpisujemy sobie piniata, piniata drop, ok, a jeszcze test 2 i dajemy sobie dodaj drop i tutaj sobie na to dajemy 50%, tak żeby po prostu trafić i żeby wam pokazać, jak właśnie ta komenda się wykonuje. I teraz wpisujemy sobie piniata i możemy na przykład teraz ustawić drop amount, czyli ile przedmiotów wypadnie z tej piniaty, czyli na przykład niech będzie 2, czyli tylko dwa przedmioty z tej piniaty po prostu wypadną losowo. Teraz możemy sobie na przykład add spawn hour, to jest po prostu komenda, która właśnie nam zespawnuje piniatę o danej godzinie, czyli na przykład niech będzie to 20:10, czyli o 20:10 codziennie ta piniata będzie się pojawiać losowo na mapie. Możemy też dać na przykład spawn <clears throat> day, czyli po prostu w danym dniu, czyli od jedynki, czyli jedynka to jest poniedziałek, wtorek dwójka, środa trójka, czwartek no 4, tak i tak dalej, i tak dalej. Czyli na przykład sobie damy, nie wiem, 5, czyli w piątek będzie się właśnie spawnować ta nasza piniata, tylko w piątek o godzinie 20:30. I możemy jeszcze dać spawn world, czyli po prostu na danym świecie ta piniata będzie się nam spawnować, czyli na przykład na świecie, niech to będzie world jest domyślnie dodany, czyli na przykład jak mamy jakiś inny świat, to po prostu wpisujemy sobie test świat, albo test spawn, dobra, ok. A, no i jak widzicie, nie znaleziono świata, nie mam takiego, więc po prostu nam się to nie doda. Ok, także jak już mamy piniatę zrobioną, to teraz możemy na przykład pisać piniata spawn here, test 2, czyli po prostu nam się ta piniata pokaże. Tutaj jest opóźnienie jedną sekundę, dałem po prostu, żeby wszystkie, załóżmy chunki czy coś, żeby to się po prostu wczytało i żeby to na pewno działało. I ogólnie ta piniata, jak widzicie, ma particlesy. Dlaczego? Dlatego, że w konfigu możecie jej ustawić, jakie piniata ma mieć efekty. Ja tutaj dałem domyślnie speeda, dlatego jak ją uderzymy, to jak widzicie, ona po prostu szybko biega. A i macie tutaj takiego jeszcze bossbara, ile ma ta piniata właśnie życia. O, jeszcze mamy też właśnie procent szansy na podbicie gracza do góry, czyli po prostu jak sobie ją będziemy bić, to będzie, o, jeszcze nam nakłada efekty losowe właśnie.
I jak widzicie, piniata została zabita i jak widać, komendy nam się właśnie wykonały. Więc wszystko jak najbardziej tutaj działa. No nam się wykonały akurat, trafiliśmy tak, że po prostu dwa razy mieliśmy komendę trafioną, bo jest tam 50%, więc po prostu tą komendę żeśmy akurat trafili. Dodatkowo, jak mogliście też zauważyć, to właśnie również uderza nam piorun po zabiciu po prostu piniaty. Ja tutaj jeszcze dla przykładu właśnie usunę tą komendę, bo po prostu jest 50%, czyli po prostu cały czas będziemy praktycznie trafiać właśnie tą właśnie komendę, bo tutaj ogólnie starajcie się tak, żeby było, żebyście mieli po prostu, żeby nie było ponad 100%, tak, bo jeżeli będzie ponad 100%, no to po prostu item, który właśnie jest, po prostu ma największy procent, no to będziecie go po prostu cały czas trafiać praktycznie, czyli po prostu starajcie się tak, żeby było do 100%. No i jak widzicie, dostaję tutaj teraz po prostu tego seta, dwa właśnie różne sety i właśnie tak ta piniata wygląda. Ok, także jeszcze mamy ogólnie komendę piniata spawn random, czyli to po prostu nam respi losowo naszą piniatę. No i jak widzicie, tutaj już teraz ta piniata pojawiła się, wpisałem sobie piniata, ok, i sobie do niej się teleportujemy. Jako administrator właśnie mamy taką możliwość. Jak widzicie, ona ogólnie pojawiła się w wodzie, bo jest to biom prawdopodobnie, tak, jest to biom river, dlatego właśnie ta piniata się nam tutaj pojawiła, ale ogólnie w konfigu macie dostępne biomy, na których piniata nam się nie pojawi, czyli na przykład, nie wiem, oceany, jakieś tam, po prostu głównie oceany, tak? Głównie chodzi o to, żeby ta piniata no nie pojawiła się w wodzie, tak? Ze względu na to, że właśnie tutaj jest to po prostu biom taki, no to ta piniata w wodzie się pojawiła, ale ogólnie na środku oceanu czy coś ona się no nie pojawi, chyba że po prostu w konfigu ustawicie, że ma się pojawić właśnie na oceanie. Ok, także pokażę Wam jeszcze tutaj konfigurację tego właśnie pluginu, tak żebyście ogarniali co i jak. Ok, także tak właśnie wygląda konfiguracja pluginu, czyli mamy tak, defaultowy spawn piniaty na danym świecie, czyli defaultowo jest to world. Jeżeli nazwaliście swoją główną mapę jakoś inaczej, na przykład, nie wiem, spawn czy coś, no to po prostu musicie tutaj to zmienić, no chyba że na tej mapie spawn macie tylko spawna, więc po prostu nazywać się jakoś inaczej. Po prostu chodzi o to, że po stworzeniu piniaty ta mapa automatycznie się doda do właśnie spawnu, gdzie ma być piniata. Ile domyślnie ma wypadać przedmiotów z piniaty? Jest tutaj 3. Tutaj jeszcze mam tak szansa na uzyskanie efektów podczas bicia piniaty, czyli mamy tutaj slow i mamy tutaj jeszcze głód. I tutaj macie listę efektów. Ogólnie może zdarzyć się tak, że tutaj na tej liście, bo to jest zawsze z najnowszej wersji, aktualnie jest to 1.21.8. Jeżeli macie 1.21.4 albo coś, to możliwe, że tutaj właśnie tych efektów po prostu nie ma w tej wersji, Ale na najnowszej po prostu będą. Więc po prostu jeżeli nie ma, no to wam wywali błąd w konsoli i wtedy musicie ten efekt usunąć i dać jakiś inny. Dobra, szansa na podrzucenie gracza przez piniatę to jest bardzo duży procent, bo jest aż 20. Możecie tutaj dać, nie wiem, 3, 5, obojętne. Nazwa piniaty, czyli to, co widzieliście w grze. Efekty nałożone na piniatę, czyli tutaj mamy właśnie speed dwójkę. Ten efekt jest no, nieskończony, po prostu nigdy się tej piniacie ten efekt nie skończy. Tutaj, tak jak mówiłem, biomy zablokowane, biomy właśnie tutaj macie listę biomów, czyli jest to ocean, deep ocean, frozen ocean, deep frozen ocean i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wszystkie dostępne oceany, które mamy w grze, są po prostu wywalone. Dobra, czy po zabiciu piniaty ma uderzać piorun? No tutaj jest defaultowo true. Ogólnie ten piorun nie powinien właśnie tutaj, on ogólnie nie zadaje obrażeń graczom, więc to na spokojnie. I mamy jeszcze tutaj integrację z Discordem, czyli po prostu wysyła nam webhooka z informacją, że piniata pojawiła się właśnie tutaj na mapie World i właśnie tutaj jest jeszcze, że jakie kordy, no i tam dołączcie na serwer, zdobądźcie nagrody, tak, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy jeszcze, tutaj mamy właśnie tą grafikę w prawym górnym rogu, to mamy na dole embeda, po prostu stopkę tutaj i jeszcze tutaj taką małą graficzkę właśnie w stopce embeda. Jeszcze mamy plik database, czyli po prostu no nic takiego, po prostu tutaj są zapisane piniaty. Tutaj lepiej nic, żebyście nie edytowali. Najlepiej jest tutaj tego po prostu nic nie ruszać, bo możecie tylko narobić jakiś szkód. Mamy jeszcze plik inventory, czyli po prostu tutaj jedynka, dwójka, trójka, czwórka to macie po prostu ID-ki, listę po prostu piniat. Tu jest domyślnie 14 piniat się pojawi właśnie, możecie dać więcej. Tylko po prostu pilnujcie się tego limitu, żeby po prostu, jeżeli będzie załóżmy 15 piniat, no to ona już tutaj się, ta 15 się tutaj po prostu nie pojawi. Dalej mamy tutaj właśnie item tej piniaty jakby. Tutaj mamy lore, jeśli ktoś ma admina, to właśnie ma lore taki. Tu edytowanie dropu, tutaj dodawanie przedmiotu do dropu. Właśnie tak to wygląda. Tutaj remove GUI name, czyli po prostu usuwanie danego przedmiotu z dropu, szansa na drop i kliknij, aby usunąć to, to wiadomo, to po prostu takie lore. I mam jeszcze plik z wiadomościami, jak widać wszystkie wiadomości dowolnie można sobie edytować, również ten boss bar właśnie też można sobie dowolnie zedytować. Ok, także jeśli chodzi o ten plugin, to w sumie na tyle. Także jeszcze na końcu filmu dowiecie się właśnie, jak ten plugin możecie całkowicie za darmo otrzymać. No a teraz przejdźmy właśnie do tych informacji, o których mówiłem na początku odnośnie serwera Discord. Więc tak, od teraz na darmowej strefie będą właśnie pluginy z naprawionymi błędami, czyli przykładowo, jeżeli mamy teraz ten plugin na piniatę, jeżeli jakiś błąd zostanie wykryty, no to po prostu go naprawiam i wrzucam na darmową strefę. Jeżeli ktoś zaproponuje jakieś zmiany do piniaty, no to te zmiany będą na strefie premium, czyli nie tak jak do tej pory, że i naprawione błędy i nowości na strefie premium, tylko po prostu teraz na darmowej strefie naprawione błędy, a na strefie premium będą po prostu nowości do pluginu. A w takim razie co z tymi pluginami, które są na strefie premium? No słuchajcie, te pluginy najpopularniejsze, czyli na przykład afterowe działki, które teraz działają do 1.20, po prostu z nich usunę wszystkie nowości, które są na strefie premium i wrzucę poprawioną wersję, poprawione błędy na darmową strefę, czyli po prostu ta strefa, po prostu ten plugin będzie działał na 1.21.8 teraz, czyli od 1.16 do 1.28 będzie ten plugin działał za darmo. No i właśnie on będzie na darmowej strefie, ale bez tych nowości, które są wprowadzone, tak? Czyli po prostu no bez tych nowości po prostu będzie plugin, tyle że będzie z poprawionymi błędami. Słuchajcie, na Discordzie pojawił się również nowy regulamin, także zapraszam Was do zapoznania się z nim. Jest bardziej spójny, jest bardziej czytelny i zostało tam dodane jeszcze kilka w sumie ważnych punktów, więc zalecam się z nimi zapoznać, żeby nie było, że po prostu zostaliście ukarani za coś, czego niby nie że niby nie było w regulaminie, bo właśnie tam są różne rzeczy dodane. No i słuchajcie, dla kupujących z rynku, jeżeli ktoś właśnie kupi jakiś plugin z rynku, albo jakiegoś bota, albo paczkę lobby, albo cokolwiek, jest osobny Discord AfterMC Rynek i ogólnie niedługo właśnie na Discordzie AfterMC stworzę po prostu kanał dla osób, które mają właśnie klienta, no i tam podeślę właśnie linka do tego Discorda i stamtąd będziecie mogli sobie pobierać najnowszą wersję, na przykład, nie wiem, tych pluginów, co kupiliście, załóżmy, czyli, nie wiem, jakiś tam Netherend, albo dyżur, albo, nie wiem, schowek, albo, nie wiem, OneBlock, albo cokolwiek innego, albo jakiegoś bota Discord, którego kupiliście, to właśnie tam stamtąd będziecie mogli pobrać najnowsze wersje i tam również będą informacje o aktualizacjach właśnie tych pluginów. No, także wyczekujcie, to jest skierowane typowo do klientów, po prostu nowego Discorda AfterMC Rynek. Dobra, także to by było na tyle, także trzymajcie się i teraz dowiecie się, jak dostać ten plugin właśnie na piniatę za darmo. Także hejko. Aby otrzymać plugin z tego odcinka, subskrybujemy kanał Querko i zostawiamy dzwoneczek. Następnie przechodzimy do najnowszego filmu na kanale i zostawiamy pod nim łapkę w górę. Teraz możemy przejść do Discorda, do którego będziecie mieli link w opisie i otwieramy zgłoszenie w kategorii darmowe pluginy. Po otworzeniu zgłoszenia wysyłamy screena, który potwierdza subskrypcję oraz łapkę w górę i czekamy na weryfikację tak około do 2 godzin. Po weryfikacji dostaniemy dostęp do pobieralni, na którym znajdziecie każdy plugin. Na wypadek gdybyście jakiegoś nie mogli znaleźć, to tutaj jest przypięty post ze wszystkimi pluginami, które znajdują się na tej strefie.